Ale złotko, Picasso bardziej pasuje do domku nad morzem, a nie w górach. O, czekaj, ktoś dzwoni. Ups, to tylko drobne. Chodźmy. Co to za hałas? Czy to pieniądze? Ktoś je musiał zgubić. Halo? Proszę pani? Coś mnie dotknęło. Nie rób nam krzywdy. Co? Nie, upuściliście to. O, miło z twojej strony. Zatrzymamy ją? Co? Obiecuję, że się nią zajmę. Proszę. Nie chcę tego. To czego pani chce? A, już dobrze, nie bój się. Umyjemy cię. Okropnie śmierdzisz. Okej, dzięki. Cudeńka, trendy prosto z Paryża. Hej, złotko. Mua, mua, mua. Słucham cię, kochana. Adoptowaliśmy bezdomną i musimy jej pomóc. Gdzie ona poszła? Ojej. Fajne. Dlaczego ktoś je wyrzucił? Są super. Chodź tu, nie rób mi wstydu. To ta bezdomna, o której ci wspominałam. Dasz radę jakoś ją ogarnąć? Ech, mam do tego talent, ale to jest prawdziwe wyzwanie. Hej, co tam? Spokojnie, lubię wyzwania. Ta spódnica podkreśli twój odcień skóry. Wow, czysta! Jeszcze nie skończyłam. Przymierz to. A nie trafiłaś. I tak mi się nie podobało. To będzie super. Jak ty to robisz? Nieważne, jestem piękna. Wyglądam jak księżniczka. Cudownie. Dziękuję. Proszę. I jeszcze napiwek za wyzwanie. Pa, kochana. Do widzenia. Ale okropne ciuchy. Trzeba je natychmiast wywalić. Co się stało? Ale piękny pokój, o wiele lepszy niż śmietnik. To prawdziwe złoto? Nigdy czegoś takiego nie widziałam. Ten dom jest ogromny. O! To chyba sztuka. Wow! Myszka! Mam zwierzątko!
Wygląda jak moja mysz ze śmietnika. Hej, maluszku. Hej, nie tak szybko. To łaskocze. To były czasy. Chcesz na chwilę wyjść? Nie wstydź się. Hej. Słodziak. Jesteś głodny? Masz, skosztuj. Proszę. Nie chcesz? Więcej dla mnie. Całkiem spoko. W sumie to pycha. Hej, kochanie, co tam? Co ty wyprawiasz? O, niedobrze mi. Jedzenie, szybko, dawaj to. Gdzie moje ziarna? Dzięki. O wiele lepiej. O nie, nie. Hej, jednorożcu, ale jesteś ładny. Po cichutku. Kto to? A, to tylko ja. Okej, zabierzmy się do roboty. Nie ruszaj się i bądź cicho. Dużo za ciebie dostanę. Ale jesteś ciężka. Pobudka, złotko. Moje dziecko! Nie ma jej! Halo? Mam twoją córkę. Masz zapłacić okup, bo w przeciwnym razie nie ręczę za siebie. Co? Chcesz, żebym cię rozwiązał? Ale ty mnie wkurzasz. Okej, tylko bez sztuczek. Proszę. A teraz bądź cicho. Porwali moją księżniczkę. Aaaa! Co się stało, kochanie? Zniknęła. Chcą za nią okupu. Właśnie dzwonili i grozili, że jej coś zrobią. Musimy im zapłacić teraz. Pewnie jest przerażona. Zrób coś. Spokojnie. Mam tu gdzieś drobniaki. Okej, pora na badanie. Otwórz buzię. Co ty robisz? Nic nie widzę. Okej, to chyba wszystko. Szybko! Fajny ten kolor, pasuje ci. Chłopaki mnie w tym wyśmieją. Muszę wziąć się za obrabianie banków. Wredny jesteś. Chodźmy uratować nasze dziecko. Już dobrze, mamusia i tatuś przybywają na ratunek. Musisz wszystko zjeść. Błagam, zabierzcie ją stąd. Nic ci nie jest? Martwiliśmy się. Patrzcie, co mam. Będzie bolało. Nie, błagam.
Wszystkiego najlepszego! Mamy dla ciebie prezenty. Szybko, przynieś je tu, a ty nie podglądaj. Okej, już. O! Wow! Lalka, ale duża! Dziękuję, mamusiu. Masz jeszcze pilota. Udanej zabawy. Wciśnij coś. Ale ekstra! No dobra. Hej, jestem Błyskotka. Zostańmy przyjaciółmi. Jak prawdziwa. O, okej. Ale mocny uścisk. Pomóż mi. Przepraszam, nie wiem jak. O, to bolało. Muszę iść na paznokcie. Jeszcze raz. Zamykanie systemu. Okej, nie o to mi chodziło. Może teraz? Ała! <laughs> Ale super! Jakoś to ogarnę. Ekstra, umie tańczyć. Dołączę do niej. Już się popsuło? Niedobrze. Muszę zniszczyć dowody. Zostawię to tu. I w nogi. Uruchamianie systemu. Nigdy nie widziałam złotego popyt. Co to? Witaj w domu. To twoja siostra. Dziwnie się czuję. O, zawsze chciałam mieć siostrę. Witaj w rodzinie. Co byście kupili, gdybyście mieli miliony na koncie? Dajcie znać w komentarzach. Życie z górą pieniędzy na pewno byłoby ciekawe, ale to miłość jest najważniejsza. Podzielcie się tym filmikiem ze znajomymi i subskrybujcie nasz kanał, jeśli macie ochotę na więcej.